Najbardziej wyczekiwanego. No przez to po nie...
Przede wszystkim bardzo chciałbym wam wszystkim podziękować, że wzięliście udział w tegorocznej edycji Rokowań. Były to... Dziękuję. Był to przynajmniej dla mnie wspaniały rok i wspaniała edycja. Nie ukrywam, że bardzo ciekawa, na bardzo wysokim poziomie, co podkreślali też wszyscy na wszystkich szczeblach w jury i nie tylko. I wielkie brawa dla was za to. Wielkie brawa też dla publiczności i dla rodziców, którzy poprzywozili tutaj co po niektórych artystów, którzy jeszcze sami nie mogą nawet zgody na RODO podpisać. Kochani, teraz chciałbym na scenę zaprosić gospodarza tego obiektu, czyli naszą panią dyrektor, panią Barbarę Bojaryn-Kazberuk. Tutaj do mnie. Jak również cały skład jury, czyli Marka Gosiorowskiego, Zbyszka Strzałkę i Marcina Kozłowskiego.
Trzymaj się. Będziemy w kontakcie.
Pani dyrektor. Teraz, moi drodzy, będę prosił przedstawicieli wszystkich zespołów tutaj do nas, tak jak to mamy w naszej tradycji na rokowaniach, żeby przynajmniej po dwóch z każdego zespołu przedstawicieli przyszło tutaj do nas na scenę. Zapraszam. Third Floor, Stoneleaf, The Boss, Syndrome, Bifrost, Kathleen, Dots. Zapraszamy do nas. Było wspaniale, a teraz to, na co wszyscy czekają, <laughs> czyli część oficjalna, a mianowicie odczytam protokół z posiedzenia Komisji Konkursowej Przesłuchań Finałowych Przeglądu Rockowania dwa tysiące dziewiętnaście w Białymstoku z dnia dwunastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Podczas przesłuchań finałowych przeglądu Wojewódzkiego Przeglądu Zespołów Rockowych Rockowania dwa tysiące dziewiętnaście, które odbyły się w Wojewódzkim Ośrodku Animacji Kultury w Białymstoku w dniu dwunastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku, komisja w składzie Artur Szydłowski, przewodniczący W O A K w Białymstoku, Marek Gąsiorowski, Polskie Radio Białystok, Marcin Kozłowski, Polskie Radio Białystok, Zbigniew Strzałka, Power of Trinity, Rock Rebelia, Niezależny Front Rockowy. Po wysłuchaniu siedmiu zespołów Third Floor, Stoneleaf, Syndrome, Kathleen, The Boars, Bifrost i Dots postanowiła przyznać nagrody i wyróżnienia następujące. Zespołowi Third Floor wyróżnienie za energię, przekaz i imidż sceniczny. Zespołowi Syndrom wyróżnienie dla perkusisty oraz trzecie miejsce i tysiąc złotych zespołowi Kathleen. Proszę panią dyrektor o wręczenie. Zapraszamy Kathleen. Drugie miejsce i dwa i pół tysiąca złotych zespołowi Bifrost.
I miejsce pierwsze. Pięć tysięcy złotych. Zespół z dwóch miast. The Boss.
Ale kochani, to jeszcze nie wszystko. Gratulacje oczywiście wielkie. Natomiast jest jeszcze ta część protokołu, w której yy, przekażę głos kolegom z radia.
Moi drodzy, pani dyrektor też piękny głos radiowy, jak pamiętacie. Ja też szybciutko powiem, chociaż mogę mówić długo. Ja chciałem powiedzieć tak, że z jednej strony bardzo lubię takie konkursy, z drugiej strony bardzo ich nie lubię. Lubię dlatego, że ci wszyscy wykonawcy, i młodzi, i starsi, i znakomici wszyscy, mogą się pojawić, mogą się pokazać, mogą zagrać, mogą się spotkać z różnymi ludźmi ze sobą, z wami też. Nie lubię dlatego, że... Z nami też. Nie lubię dlatego, że muzyka to nie jest sport. Jednemu podoba się to, komuś podoba się tamto, jeden gra tak, jeden ma słabszy dzień, drugi ma dużo lepszy i to wcale nie jest żadna konkurencja, bo ważne jest to, że zamiast siedzieć na przykład przy komputerze i strzelać albo, nie wiem, słuchać disco polo, to biorą gitary, perkusje, jakieś samplery, klawisze i grają i to jest chwała. Ja myślę, że brawka należą się wszystkim. To, co ja tutaj mam, to oczywiście takie zaproszenie. Jeżeli przyjmiecie, to bardzo będzie nam miło. Miało być jedno zaproszenie na koncert do nas, do studia Rembrandt w Białystok, ale zrobiły się z tego dwa. Jedno jest skserowane, ale też ważne. No ja szybciutko wezmę i powiem, o co chodzi. To sprawa wygląda tak, że jeden z tych koncertów pada łupem zespołu The Boars. Się zgadzacie, panowie, tak? Zgadzacie się, tak? Proszę bardzo. Termin do ustalenia. No i drugi, yy, i drugi to jest koncert, to ten taki nie, nie skserowany, ten taki pierwszy. Yy, zespołowi D O C z Białegostoku. Przyjmijcie i się zgódźcie, tu napisałem D, ale to skreślicie sobie. Gratulacje. Było naprawdę fajnie, a pewnie będzie jeszcze lepiej. Yy, moi drodzy, to nie wszystko, bo tu są jeszcze dodatkowe elementy nagród.
Jeszcze rozdamy nasze pamiątkowe grawertony tradycyjnie wszystkim zespołom. Tutaj pani dyrektor, koledzy przekażą i zaraz zrobimy sobie wspólne zdjęcie. Ja jeszcze chciałbym tylko powiedzieć tutaj kilka słów krótkich na temat ludzi, którzy pracują przy tym przeglądzie, a których na scenie nie widać, a którzy dużo serca i pracy wkładają w to, żeby ten finał i te wszystkie inne przesłuchania wyglądały tak, jak wyglądają i żeby się odbywały w taki sposób. I są to koledzy tutaj od Rokowań, czyli Asia Krukowska, Bartek Moczulski, który również nie tylko uczestniczy w jury w przygotowaniach, ale jak widzicie realizuje dźwięk na, na, na wszelkich imprezach związanych z rokowaniami, i Piotr Ziętara, który nam tam pięknie świeci z tego swojego okienka.
Cały, cały sztab WOAK-u, których no teraz nie wymienię wszystkich, za długo by to trwało, a którzy pracują po prostu przy tym, żeby ta impreza się odbywała i miała taki właśnie szczęśliwy finał. Dziękuję im wszystkim, a zespoły zapraszam. Tutaj koledzy wręczą grawertony pamiątkowe i zaraz będzie.
Słuchajcie, ja jeszcze od swojej strony chcę powiedzieć, od strony Rock Rebelii, Niezależnego Frontu Rockowego. Ja, ja robię koncerty, w, nasza Rock Rebelia w całej Polsce, robi koncerty za granicą. Właśnie wróciłem z trasy koncertowej w Wielkiej Brytanii. Powiem wam, że takiego organizatora, koordynatora jak macie tutaj w Białymstoku Artura, to jest szacun. Po prostu jest szacun.
Ze słów takiego fachowca i znawcy sceny i rynku to niewątpliwie największy komplement. Dziękuję Ci, Zbyszek, bardzo. Dziękuję Państwu. Jeszcze zdjęcie pamiątkowe muszę zrobić. Jeszcze mam taki komunikat organizacyjny. Zespoły, które otrzymały nagrody finansowe, proszę o pozostanie później w pełnych składach, ponieważ potrzebujemy od Was po prostu tam podpisów na dokumentach, dobrze? Dziękuję bardzo. A teraz zapraszam, ja tradycyjnie poszatkuję tutaj, przeskoczę gdzieś na drugą stronę, porozsuwamy się między zespołami i zrobimy zdjęcie, ktoś niech wejdzie między jurorów i tak dalej, wiecie, tak. Rodzinne zdjęcie do tego, do albumu z pierwszej komunii. Można podnosić kciuki, tudzież inne znaki wykonywać, kto jak lubi. Mamy to jeszcze ja z drugiej strony, teraz z jurorami sobie tutaj trzasnę, żeby... Asia, możesz? Dziękuję wszystkim pięknie. Dziękuję za tą edycję, naprawdę było wspaniale. Do przyszłego roku, zapraszam serdecznie. Bardzo.